No nie, to co, no trzymaj się.
A czekaj, a ja bym cię chciał wciągać?
Ej, a jakby to nie było zaczepione o to drewno?
Dobra, ja cię wciągnę. Czekaj, cofam autem.
No, to poczekaj, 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 no. Jeszcze, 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 jeszcze. Kurwa, nie, nie da więcej.
Je, je.
Ty dobrze nawigujesz z tą.
Czuję, skaczę chyba.
Pół, pół buca wisi, on tak jeszcze, jeszcze.
Czekaj, poczekaj. O, jest, dobra, patrz. Jestem na dole.
Rosji.
Halo?
No.
Kość złamałem, nie wstanę. Koniec jest, no.
Poczekaj.
Połamałem nogi. Połamałem.
Poczekaj, poczekaj.
Kości złamałem.
Czekaj, ja
Akcja...
Nie wstanę.
skaczę z tym.
Akcja ratunkowa nieudana.
No, jeszcze ten idzie, pan.
Leci, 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 Adam!
Żyję, cicho. Poczekaj.
Pilotem se poklikaj.
Eee, nie wziąłem pilota.
<laughs>
Jara szluga.
No to...
<laughs>
No to powodzenia.
Nie wziąłem, nie.
Kurwa.
Nie wziąłem pilota,
Poczekaj, bucha
No i akcja ratunkowa
jaram szluga.
ściągnę.
nieudana, kurwa.
<laughs> Już, już będę na dole zaraz, czekaj.
Ale to nie wrócisz.
Ej, to jest pół lepsze niż pik.
Co jest? Czekaj.
Wrócę, bo ja was respię, poczekaj.
Nie wziąłem pilota, ale jaram szluga.
Dobra, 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 dobra.
Oj, po kościach. A nie, jest.
O, git, żyję.